Dobra, Grim, jest czysto. Możesz otworzyć?
Ratchet, co tu do jasnej zoni właśnie wybuchło?
Przepraszam, Grim. Przygotuj moje narzędzia. Znalazłem na pustyni coś, do czego muszę zajrzeć.
Interesujące. Cóż to za fabryka?
Co? Zwykły warsztat. Mieszkam tu od małego. Chodź, nareperujemy cię. <laughs>
Gdy nasi bohaterowie byli bezpieczni, Clank opowiedział o Dreku i planowanym przez niego ataku na Halę Herosów. Ratchet wiedział, że musi działać, mimo iż ani on, ani Clank nie mogli się pochwalić tężyzną niezbędną do heroicznych czynów.
Na pewno mogę pomóc.
Nie mogę prosić cywila o pomoc w tak niebezpiecznej misji.
Nie jestem zwykłym cywilem. Strażnicy to w sumie moi znajomi. Bo skąd miałbym te wszystkie fotki?
Dlaczego na żadnej cię nie ma?
No, ktoś musiał zrobić zdjęcie, nie? Zobacz! To mój statek! No wiesz, rozkłada się, by przenikać za linię wroga. <laughs> To jak będzie? Co dziwne. Odbieram jakiś przekaz z Novalis.
Zdaje mi się, że ktoś wzywa pomocy, ale jakiś blargiański zakłócacz blokuje sygnał.
Mamy problem.
Nie martw się. Komputer ostrzegłby nas przed niebezpieczeństwem.
Za chwilę nastąpi zderzenie. Czy chcesz zarejestrować ostatnią wolę?
Przyznam, że to nie wróży najlepiej.
Trzymajcie się.
Jest uszkodzony, ale gorsze rzeczy już naprawiałem. Chodź, może w mieście znajdziemy kogoś, kto nam pomoże.